Cześć, siemanko, Ludziska, jestem Bartek T V. Dzisiaj schodzimy do tej ogromnej rzeczy, którą planowałem już od półtora tygodnia. Widzicie, to jest potrzebne, żeby zrobić tą rzecz. Weźmy sobie trochę drewna. Jeden stak, drugi stak, trzeci stak, czwarty stak i piąty. Na razie weźmy tyle. Szósty, siódmy, osiem staków weźmy na razie. Jak widzicie, trochę E Q sobie wypakowałem, żeby wiecie, nie zaśmiecać mi bardzo ekwipunku. A tutaj będziemy szykowali sobie tą rzecz. Tutaj przygotowałem miejsce tam dalej. O tutaj. Tu tędy ma iść podłoga. Zróbmy najpierw podłogę. Wszystko będę robił na odcinkach. Oj. Nie po to wziąłem siekierkę, żeby nie zabierało mi to tutaj za dużo czasu. Dwa, trzy, cztery. Pyk, pyk i pyk. Na samą taki pasek idzie staka, co dopiero na całe podłogę, dach. Będzie ogromniasta. Sporo odcinków to będzie. Myślę, że to będzie na, nie wiem, z pięć odcinków budowane. Tak do ośmiu maksymalnie. Bynajmniej się przebudowanie. No i tak, to nie jest żadnych przyspieszeniach, filmy nie będą w przyspieszeniach. Może będzie jakiś nowy jeszcze kanał, tak myślę coś. Mi świta w głowie, ale to jeszcze nie na razie. Dwa staki poszły. Szykowałem się do tego z jakieś... No, trochę zbierałem surowce, surowce. Przepraszam, nie powiem, że, że krótko to zbierałem. To będzie normalnie podawać ścianę, a ja wam później pokażę, co się z tego zrobi. Jak to będzie wyglądało. Na razie to mam mówić, nie wiem, czy wam teraz powiedzieć ci w jakimś dalszym odcinku. No dobra, powiem wam, to jest dla subskrybentów buduję, w sensie, że kto mi da suba, będzie... Ja mam wełnę przygotowane. Może jak się jeszcze do... będzie czas, to pokażę wam w tym odcinku, jak nie, to w jakimś kolejnym. Naprawdę mam wełny przygotowane. Dużo mam tych wełn. Rodzajów jeszcze jakieś cztery na razie. Ale to Się zwiększy liczba. Cyk. Budowaliśmy podłogę, zeszło z trzy staki. Co się dzieje? Zaraz trzeba będzie pustaki. Na pięć będzie budowane. Dwa, trzy, cztery, pięć. O kurde. To jest już duże. A później będzie się z tego robiło luki. To nie będzie na razie tak wyglądało, bo tym będą luki dawane. Będzie dużo, nie będzie obok, jedno obok drugiego. Mi nie starczy surowców, to muszę iść do chatki wziąć. Na razie wziąłem tyle, myślałem, że to tyle. Na odcinku się zużyję, ale tak, to był błąd. No i widzicie, jak to szybko schodzą te. To wziąłem siekierkę, żeby wiecie, i łóżko, jakby się zrobiła noc. Wszystkie te najpotrzebniejsze rzeczy. Oj. Jestem trochę słabym budowniczym w Minecrafcie, więc nie musicie mnie pouczać, żebym się jakoś trochę lepiej budował. Troszkę to oświetlę, bo wy trochę nie widzicie, widzę, że wy troszkę. Cyk. Cyk, cyk. O, jeszcze tu te trzy staki. Jednak w kolejnych odcinkach będę brał chyba wszystko. Bo ja widzę, że chyba to takie pięć odcinków to jest maks. W sumie nie i tak mi się wydaje, dopiero pięć minut odcinka, to już tyle zbudowałem. Nie, to na razie ja buduję tak, później będę, w będę robił w tym luki. Troszkę poza odcinkiem jeszcze, oj, troszkę, czekajcie, prześpię się, bo nie widzicie, ale troszkę poza odcinkiem będę budował sobie jeszcze, jakby jakieś szczegóły dopracuję może, coś mi nie wyszło. Bo ja już mam to zaplanowane na innej mapce. Pokażę, jak to miało wyglądać. Możecie kliknąć subika na razie, jak chcecie. Jeszcze odcinek się nie kończy, spokojnie. Chcę troszkę. Najmniej bym chciał jeszcze tą ścianę może.
Może jeszcze tą ścianę bynajmniej zrobić. By się udało. Jak mi skończą staki, to chyba ten odcinek skończę. Bo już nie będę miał jak budować, a pójście do chaty mi jakieś troszkę zajmuje, więc nie ma co już będzie. Pyk, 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 pyk. Ja, ja nie jestem dobrym budowniczym w Minecrafcie, więc wiecie. Ja tak w miarę sła-, trochę słabym jestem. Drzwi może gdzieś bym dał, gdzie moja chata, z której strony, z tej. piętnaście bloków. piętnaście na pół za bardzo się nie da, więc zróbmy może tutaj. Nie wiem, zróbmy na razie tutaj, tak mi się wydaje, drzwi. Wiem, że to nie jest równo, ale nie wiem za bardzo jak to zrobić. piętnaście. Dałoby się to jakoś, ale już chyba nie będę tego niszczył poza odcinkiem. Ale dzisiaj jadę do kolegi i wiecie. Więc zostawcie kciuka w górę, suba z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam, cześć i pa!